Decyzja o warunkach zabudowy, która została wydana, została wydana w trybie kontynuacji parametrów otaczającej zabudowy. Ale nawet najbardziej naciągając to prawo, trudno się dopatrzyć w sąsiedztwie 25-kondygnacyjnych obiektów o charakterze komercyjnym o tak wysokim stopniu intensywności zabudowy.
Władze miasta tłumaczą, że wydając decyzję o warunkach zabudowy, kierowały się analizą i projektem sporządzonym przez fachowca.
Oczywiście chcemy, żeby nowe obiekty powstawały w mieście Rzeszowie i również propozycja przedstawiona przez inwestora rzeszowskiego zabudowy tego terenu bardzo nam się podoba. Chcemy, żeby była realizowana jak najszybciej.
Miasto nie wydało jeszcze zezwolenia na budowę kompleksu. Spółdzielnia przygotowuje odwołanie, tymczasem w gazetach już można znaleźć ogłoszenia zachęcające do kupowania i wynajmowania w Capital Towers mieszkań i lokali biurowych. Inwestor tłumaczy.
Bo mamy mocne warunki zabudowy, mamy uchwałę Rady Miejskiej o zgodzie na tę inwestycję, czyli w zasadzie mamy 99% tego, żeby już prowadzić marketing. Przecież robimy całą dokumentację, architekci robią plany, przecież to się nie dzieje za darmo, to kosztuje, ale to można tylko wtedy robić, kiedy mamy pierwszą podstawową rzecz, czyli warunki, prawomocne warunki zabudowy.
Inwestor w ciągu najbliższych 3 tygodni zamierza przedstawić kompletny projekt budowy rzeszowskich wieżowców. Zapowiada, że wtedy też wystąpi o pozwolenie na budowę.